Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a tym razem zajmiemy się omówieniem komiksu Venom, Zabójczy obrońca. Bardzo ciekawego projektu, który przygotowało wydawnictwo Mucha Comics, ponieważ nie mamy chyba zbyt wiele takich tytułów opowiadających samodzielne przygody Venoma. Oczywiście jest zupełnie osobna seria wydawana przez Egmont, która nabiera takiego bardzo kosmicznego sznytu, natomiast tutaj jest trochę coś zupełnie innego. Fajnie wydana, bo Mucha wydaje to w takim powiększonym formacie, w twardej oprawie. Zobaczcie, jak prezentują się grafiki, zarówno na okładce z przodu, z tyłu, piękne kolory, bardzo fajnie to wygląda. 75 zł to jest cena okładkowa. I ten album zawiera materiały publikowane pierwotnie w Venom Lethal Protector 1.6. Kto będzie tutaj tym tytułowym Venomem? Bo nie będzie to <laughs> na pewno Peter Parker, będzie to oczywiście Eddie Brock. Tu jeszcze, zanim przejdę może do tej kwestii fabuły, konstrukcja jakby zrobienia tego. Dużo jest wstawek takich z amerykańskich okładek. Bardzo fajna rzecz, to zawsze myślę jest taki dodatek, który powinien się znaleźć w tak wydawanych komiksach, bo możemy zobaczyć, jak to oryginalnie było w Stanach Zjednoczonych wydawane i super, że to się pojawia ze wszystkimi tymi stemplami, dodatkami, bardzo fajnie. Za oprawę odpowiadają białostockie zakłady graficzne. Co ciekawe, aż tak bardzo ten komiks nie trzeszczy, grzbiet tutaj może właśnie nie, ale już przy otwieraniu gdzieś tam te dźwięki się pojawiają. Komiks o takiej lekko starawej już może kreseczce, ale ogólnie rzecz biorąc sympatycznej. To, co na pewno rzuca się w oczy i odróżnia od współczesnego superhero, to są też kolory, to w jaki sposób one są nakładane, kontury, taka bardzo ołówkowo obrysowane te postacie, wykończenia, cieniowanie, to wszystko. No, gdzieś tam nosi to już na sobie takie piętno czasu, ale mi czytało się to bardzo przyjemnie. Mam nadzieję, że Wam, jeśli zdecydujecie się sięgnąć po ten tytuł, również. Historia, tak jak powiedziałem, Ediego Brocka, Venoma. Venoma, który jest trochę pod ścianą, bo został zaszufladkowany jako ten antybohater, jako złol, jako ktoś, kogo należałoby powstrzymać, najlepiej zamknąć go w więzieniu, symbionta się pozbyć i tyle. No i jak to w przypadku Venoma Ediego Brocka nie będzie mogło zabraknąć tutaj Petera Parkera. On również się pojawia jako nasz Spider-Man. Oczywiście w tym przypadku fotograf Daily Bugle. Tak też tutaj się stanie. No i właśnie, Eddie Brock chce w tym tytule zerwać z tą swoją łatką złola. On chce zrobić coś dobrego, on chce być obrońcą uciśnionych, obrońcą osób, które potrzebują kogoś takiego jak on, nie bojącego się sięgnąć po metody nie do końca zgodne z prawem, sprzeczne bardzo często z prawem. No i trafi do pewnej grupy ludzi, którzy są nękani poprzez, nazwijmy to, wynajętych bandytów. Okazuje się, że za tymi bandytami stoi grupka wysoko postawionych oficjeli, biznesmenów, kogoś, komu w szczególny sposób zależy na tym, aby tych ludzi się pozbyć. No i postanawiają oni, w związku z tym, że Eddie Brock jako Venom staje w ich obronie, pomaga im, no to postanawiają oni powiedzieć mu, gdzie mieszkają, co robią i jakie są prawdopodobne powody tego, że są nękani przez tych właśnie czarnych charakterów, przez tą dziwną grupę. A nie jest to grupa taka zupełnie bezsilna, że tak powiem, wobec Venoma, no bo wiecie, postawić takiego przeciwnika jak kosmiczny symbiont, wrzucić przeciwko niemu co, zwykłego bandytę, kryminalistę, to byłoby zbyt proste. To trzeba było się tutaj postarać o kogoś bardziej wymagającego. No i tak pojawiają się tutaj różne jakby takie mechy, tak one są czymś w rodzaju koparek, to jest związane z tą historią, bardzo fajnie tutaj uzasadnione, ale pojawiają się też inne postacie posiadające dosyć specyficzne, specjalne wyposażenie. I może w kontekście samej tej historii nie będę Wam już nic więcej zdradzał, ponieważ no nie chciałbym Wam psuć zabawy z poznawania, o co tu chodzi. Ta historia jest banalnie prosta, to jest komiks rozrywkowy. Tutaj nie znajdziecie jakiegoś głębokiego drugiego dna czy czegokolwiek takiego. Nie, to jest po prostu prosto napisana historia prowadząca po sznurce, po nitce do kłębka od punktu A do B. Ale jest to historia rozrywkowa i fajnie ona się sprawdza, dobrze się to czyta, a przede wszystkim przyjemnie patrzy się na te rysunki. Więc jeśli lubicie tego typu grafiki, jeśli Venom jako postać komiksowa od Marvela jest lubianą przez Was postacią, to myślę, że powinniście tak dla relaksu przy gdzieś tam sobotnim czy niedzielnym popołudniu przeczytać sobie ten komiks. Ja się przy nim bawiłem całkiem dobrze, nie żałuję, że go kupiłem, fajna rozrywka i też ciekawe przedstawienie samego Venoma, Ediego Brocka, który, tak jak powiedziałem wcześniej, non-stop uważany jest i przedstawiany jako taki złol, ktoś, kogo należałoby najlepiej zamknąć, jako tępy osiłek. Trochę on tym tępym osiłkiem jest. Jego narzędziem do pracy są mięśnie, ale jednocześnie kryje się w nim pewien zasób emocji, potrzeb takich bliskości, posiadania rodziny, przyjaźni. Ten wątek rodziny też jest tutaj w ciekawy sposób ujęty, więc myślę, że naprawdę jest to taki komiks nie tak zupełnie banalny, on ma pewne swoje przesłanie i warty tego, żeby się z nim zapoznać, szczególnie, tak jak powiedziałem, jeśli lubicie Venoma. Na końcu tego komiksu tu niestety nie ma zbyt wielu dodatków. No one, tak jak powiedziałem, te okładki pojawiały się w trakcie. Tutaj mamy tylko jeszcze raz te ilustracje, które są wykorzystane na okładce i z tyłu oraz taką jeszcze jedną grafikę, okładka tutaj drugiego wydania autorstwa Marka Bagleya i Sama de la Rosy. No, to aż trzech autorów. Mark Bagley, Sam de la Rosa i Thomas Mason. Tyle w tym materiale. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Kurczę, jeśli miałbym to ocenić jako taki szkolną ocenę od 1 do 6, ja bym powiedział, że ten tom to jest solidna piąteczka. Mi się bardzo podobało. Zapraszam Was do innych moich filmów oraz na mojego Instagrama. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!